Wesołych świąt! W tym roku, w ramach życzeń świątecznych i prezentu świątecznego, chcę Wam dać opowieść wigilijną. Opowieść straszną, opowieść, która doprowadziła do łez trzech naszych mechaników, włącznie ze mną. Oto jej przyczyna. Skoda sto pięć. Ta Skoda jest własnością naszego dobrego klienta Radka, którego serdecznie pozdrawiamy, która dała nam mnóstwo radości i łez w tym roku. Przyjechała do nas siedem miesięcy temu na uruchomienie. Auto jest wiele, przez wiele lat przez Radka eksploatowane, a następnie stało kilka lat w Muzeum Skarb Narodu, więc stało. No wiecie, jak to jest z samochodami, które stoją, trzeba je uruchomić. Auto przyjechało tutaj o własnych siłach i stanęło. Jak to było? Zaczęliśmy od organoleptycznego obejrzenia samochodu. Okazało się, że dymi koszmarnie, to znaczy dym, dźwięki z silnika, kultura pracy wskazywała na to, że ten samochód jest po prostu zajeżdżony. Znaczy silnik tego samochodu jest do remontu, zresztą sugerowane to było kilkukrotnie klientowi wcześniej. Kupił nawet drugi silnik na wymianę. Okej, no trzeba to zweryfikować, zobaczyć. Auto poszło na podnośnik. Aha, klient w ogóle przyjechał e, z takim problemem, że wiecie, bo tam skrzynia zaczęła hałasować, dosyć mocno wyje, no i przyszedł, mam drugą skrzynię, to byście zamienili albo naprawili tę skrzynię, no, no nie ma sensu, tak? Dobrze, okej. Auto poszło na podnośnik. Jak zaczęliśmy je przeglądać, to tutaj macie listę. Puh. Czego tam nie było? Zaczęliśmy od usuwania takich najbardziej widocznych rzeczy, czyli sprawdzimy to dymienie. Co, co się będzie działo? Wyregulowaliśmy zawory, zmierzyliśmy kompresję. Kompresja jest w porządku, silnik wcale nie kwalifikuje się do remontu. Może stanęły pierścienie, to się potem okaże, zobaczymy. Może zawory nie trzymają troszkę, no ale ta kompresja nie wskazywała na to. Może uszczelniacze zaworowe. No uszczelniacze rzeczywiście były tam słabsze, to je wymieniliśmy. Auto dalej dymi, troszkę lepiej pracuje, ale dymi. Zajęliśmy się gaźnikiem. Ten gaźnik Wam pokazywałem na wiosnę, bo ja go rozkładałem dokładnie, zrobiłem z niego pokazówkę, jak wyjmuje się wszystko, łącznie z przelotami, on było, było szkiłkowany, potem był myty w myjce ultradźwiękowej, jeszcze raz polerowany, szlifowany, kalibrowany, myty w myjce, znowu kalibrowany. No, zrobiony tak wzorcowo, idealnie. Natomiast co zauważyłem, to tutaj zamiast kołka została wkręcona taka śrubeczka. Ja tą śrubkę potem usunąłem, wstawiłem kołek z drugiego gaźnika. O, Ta śrubeczka uchyla przepustnicę. Tylko tyle, że w tych gaźnikach przewidziane jest, że uchylenie tej przepustnicy to jest jeden przecinek dwa dziesiąte, przepraszam, zero przecinek dwanaście milimetra, czyli dwanaście dziesiątych milimetra, więc taka śruba w ogóle jest tutaj nieuprawniona. A firma specjalistyczna, która robiła remont tego gaźnika, nie mogła sobie dać rady z wolnymi obrotami, w związku z czym podniosła ze dwa milimetry ten, tą przepustnicę, silnik dostał tysiąc osiemset obrotów wolnych, czyli nie miał, nie miał wolnych obrotów. Chodził, zapalał, jeździł, wszyscy zadowoleni, tylko że dymił, palił dziesięć litrów, tak jak wspominałem, i to się do niczego nie nadawało. Po mojej interwencji silnik odzyskał wolne obroty, ta śruba nie była potrzebna, natomiast no, odpalanie było dosyć trudne, ale ponieważ nie znaliśmy tego samochodu, więc wyglądało na to, że jest to taka uroda tego silnika. E, Ok, zajęliśmy się resztą. No jak widzicie na liście, tam było mnóstwo rzeczy. Płyn hamulcowy zużyty poza skalę, ilość wody w tym płynie. E, Luzy na łożyskach, e, luzy na zawieszeniu. Akurat zawieszenie jeszcze zostało do zrobienia, ale, ale, ale jest już wykryte. Urywane śruby tylnego zawieszenia, że to się nie urwało samo z siebie, to w ogóle cud. No wszystko porobione. Aha, pęknięty przewód hamulcowy. Nie hamulcowy, tylko paliwowy. Tam jest taka, to bak jest w takim kształcie o tak. I po, pomiędzy tymi dolnymi częściami baku jest rura łączeniowa. Całkowicie sparciała, oryginalna z lat siedemdziesiątych. Rozsypała się w proch, także nie ciekła, bo, bo nie była ruszana. Jak dotknęliśmy, to zaczęła ciec od razu. E, co tam jeszcze? E, licznik rozsypał się nam w czasie jazdy. To już jest e, dalsza historia, nieistotna tak naprawdę. Poprawiliśmy elektrykę, odzyskała światło, odzyskała, odzyskała wycieraczki, bo wycieraczki były pozacierane. Silnik spryskiwacza to widzicie tutaj jak wyglądał, także, także go nie było już w zasadzie. No, wszystko to było generalnie, generalnie no, auto było bardzo, bardzo mocno zastane i trzeba je było uruchomić. Auto uruchomione, jeździ. Aha, nie, przepraszam, nie uruchomione. Zmieniamy olej, w oleju paliwo. Co to szukamy przyczyny tej, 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 tego paliwa oleju. Znaleźliśmy. Okazało się, że podkładka pod, taka jest podkładka z ebonitu, ona służy do oddzielenia pompy od bloku silnika, żeby się nie grzało, czy taka termiczna. Przekładka rozsypała się. Ona jest w trzech kawałkach. Dopóki się był przykręcona, była przykręcona pompa, to się trzymała. Jak odkręciliśmy tą pompę, to się rozsypała na kawałki. Zdobyliśmy tą przekładkę, bo ona akurat do tego silnika jest trudna do zdobycia, jest innej wysokości niż z późniejszych modeli. Rozłożyliśmy pompę, okazało się, że pompa ma bardzo ładną membranę, tylko że w środku śrubka od membrany jest luźna, więc się rozwulkanizowała, to paliwo się lało przez tą membranę do środka.
Zmieniliśmy, zrobiliśmy, zmieniliśmy przewody oczywiście zapłonowe, zmieniliśmy świece, no standard, tak, wszystko zrobione, samochód wyregulowany, no ma ten problemy z zapalaniem troszkę jeszcze, ale to może się rozjeździ. Ma jeszcze troszeczkę problemów, z, minimalnie te obroty są troszeczkę za wysokie, bo takie są na poziomie osiemset, osiemset pięćdziesiąt, powinno być tak sto mniej, ale jest to akceptowalne. Normy pali, spali, spala, nie dymi, spełnia, przepraszam, nie dymi, więc jest wszystko ok. Dzwonię do klienta, mówię: Radek, słuchaj, możesz odbierać. O, to fajnie, to ja pojadę na rajd, mówi Radek. To tylko mogę odebrać wieczorem, bo dzisiaj ten pracuję do późna. No to wziąłem auto do domu, jeszcze pojechałem, objechałem całą okolicę, pojechałem, zatankowałem no ten samochód. Wszystko było pięknie, ładnie. Przyjechałem do domu, jeszcze takie delikatne liftingi różnych rzeczy, żeby klient był zadowolony, że przyjemnie auto odbiera. Chcę przestawić się na podjazd, auto nie odpala w ogóle, totalnie. Zacząłem grzebać, wymieniłem przewody jeszcze raz, mówię, przewody były nowe, ale pomierzyłem je, ten, ten opór taki nie za bardzo. No to miałem akurat z metra przewody, to szybko zakułem nowe. Jeszcze podregulowałem trochę zapłon, odpaliło. Dobrze, może się poluzował aparat zapłonowy, bo to, wiecie, to wszystko stało, więc jak to się skręcało, to może się o czymś zapomniało. No, no generalnie, yy, generalnie tak, tak to jest. Aha, jeszcze skrzynia biegów oczywiście, bo skrzynia biegów będzie dalszym etapem. No, skrzyni biegów się okazało, że stanęło łożysko na wałku zdawczym, e, zaczęło się kręcić, wyorało dziurę w obudowie, w związku z czym nie było sensu e, tego naprawiać, bo to i koszty i trudność pewna, żeby to wyosiować potem. E, w związku z czym e, klient dał drugą skrzynię, skrzynię żeśmy rozłożyli, e, sprawdziliśmy łożyska, sprawdziliśmy tryby, jedno łożysko było do wymiany, wymieniliśmy to łożysko. E, Przy okazji, e, przy okazji e, okazało się, że skrzynia była w dobrym stanie, ale została rozszabrowana na części do innych, do innych skrzyń. W związku z tym żeśmy to wszystko pouzupełniali, złożyliśmy skrzynię, włożyliśmy do samochodu. Przy okazji, jak wyjęliśmy skrzynię, to i wyjęliśmy silnik, to wszystko było zalane olejem, zakozubiałe, więc wymyliśmy to wszystko, uszczelniliśmy silnik od nowa, uszczelniliśmy skrzynię, wymyliśmy komorę silnika, bo też wyglądała jak, jak piekło. Po prostu teraz wygląda tak, więc jest dużo lepiej moim zdaniem. Włożyliśmy cały zespół napędowy. Ale wracając do tematu. Ok, auto odpala, przyjechał Radek, pojechaliśmy na przejażdżkę, super jeździ, nie, zamieniliśmy się za kierownicą, on wsiadł, zgłasza mi, że auto szarpie. No niemożliwe. Dojechaliśmy, faktycznie szarpie, gaśnie. Mówię, kurczę, no nie wiem, słuchaj, przed chwilą było dobrze, no ale już jest wieczór, jedź. On jedzie, tak? No jedzie, w porządku jest wszystko, tylko że no czasami gaśnie. No dobrze, to jedź, jedź na ten rajd, zobaczymy, co się zepsuje, no bo w tej chwili już nie wiemy, tak? No wszystko zostało sprawdzone. Jedź na ten rajd, jak wrócisz, to auto wraca do nas, będziemy, wraca do nas, będziemy nad nim pracować dalej. Pracujemy, przyjechał, Wygrał ten rajd, przyjechał, mówi dramat. Skrzynia hałasuje jeszcze gorzej niż hałasowała. Auto gaśnie na każdym skrzyżowaniu, ledwo odpala, no, no, no ten. Okej, zostawiaj, to już jest mój problem, muszę to rozwiązać, także niech stoi i robimy. Skrzynię szybko zweryfikowaliśmy, okazało się nasza wina, bo ona rzeczywiście, jak się skręcało mocno w lewo, to ona, w lewo, to ona na ostrym zakręcie rzeczywiście chrobotała. E, tylko że no znowu tak to troszkę nasz, z naszej strony życzenie, życzeniowe myślenie, że może była rozpoławiana, może tam jakieś uszczelnienia, coś się układają, to niech to się ułoży, e, to powinno przestać. E, no nie, nie przestało, nie miało prawo przestać, nie miało prawa przestać, po prostu jak żeśmy ją składali, to nie zauważyliśmy, że tam była jeszcze podszabrowana jedna podkładka, cieniutka taka, tylko regulująca, regulująca dyfer. Ja dyfer sprawdzałem na pastę, no ale jakoś tak się akurat ułożyło, że ta pasta mi się ładnie ułożyła, więc wyglądało, że jest wszystko ok. Brakowało jednej podkładki, dołożyliśmy tą podkładkę, skrzynia się uspokoiła, jest w porządku. Ale auto gaśnie. Dobrze. Jest iskra, jest nowa cewka, jeszcze podmieniliśmy cewkę, gaśnie cały czas, wszystko zrobione. Zauważyliśmy, aha, to jeszcze jak Radek odbierał samochód, zauważyłem, że ono mi gasło wtedy pod garażem, jak włączał się wentylator. No to ja wymieniłem regulator napięcia i to ustało. To znaczy, że po prostu jak był spadek napięcia, to było za mało prądu na cewce yy, i on po prostu gasł. Okej, no to zamieniliśmy, zrobiliśmy. No to zamieniłem wcześniej, więc to jest wyeliminowane, że tak prąd jest na pewno dobrze, kable zapłonowe są nówka, sztuka kolejne, świece są nówka, no, zapłon ustawiony, zawory ustawione. W takim razie coś się znowu w tym gaźniku stało, nie bez powodu poprzedni ktoś, kto ten gaźnik regenerował, miał z nim problem. Rozkładamy komisyjnie, na kawałeczki składamy, Tomek czyta mi kalibrację dysz i wszystkich rzeczy, ja to sprawdzam z lupą, składamy razem, żeby nie było pomyłki, wkładamy, auto odpaliło. Pojechał Tomek, przejechał się, nie no super jeździ, w ogóle nie ma żadnego problemu, można, można oddawać samochód. No to dzwonię do Radka, Radek, słuchaj, auto jest zrobione, przyjeżdżaj, zabieramy. To jest taki trochę flashback, bo myśmy takie coś mieli z, Wartbur- z Wartburgiem, jeżeli pamiętacie. Okej, Radek przyjechał, zakładam, z, przywiózł nam listwy te boczne, żebyśmy mu założyli, ale był śnieg, nie chciał jechać, zostawił je u nas, mówi. Okej. Przychodzimy następnego dnia, auto nie odpala. W ogóle, totalnie, nic. Okej. No to w takim razie mówię do chłopaków, gaźnik przykładamy. Ten gaźnik to jest jakiś szmelc, coś w nim jest nie tak, ja go sobie, będzie okazja, to ja go w ogóle wrzucę na piłę, prze, przepołowimy go na, na, na dwie części, zobaczymy, co się w środku dzieje. Ale to na przyszłość. Mówię, ok, Mamy na placu Skodę sto dwadzieścia, przekładamy S D R-em gaźnik stamtąd. Dobrze. No to przełożyliśmy gaźnik, chłopaki go podłączyli tak mniej więcej. Skoda odpaliła jak marzenie. W ogóle okazało się, że ma wolne obroty na poziomie tam sześćset pięćdziesiąt siedemset obrotów. Super, w ogóle no, no, no rewelacja. Reaguje na gaz pięknie. Pojechał, Tomek się przejechać. No nie, no teraz to w ogóle inny auto, już nie taki dziadkowóz, jedzie. W ogóle super, no o, no nareszcie spokój, rozwiązanie. Cały problem to był ten gaźnik. Trzeba było to od razu zrobić, nie bawić się, nie tracić czasu na, na remonty. Okej. Zmieniliśmy. Następnego dnia przychodzimy, auto nie odpala. No to już szlag chłopaków trafił. Rzucili im do roboty, ambicja ich wzięła, szukają, ustawiają zapłon. Zapłon dobrze ustawiony, ale Piotrek, tutaj wam, macie, Tomek wam teraz powie, jak to było.
Raz. Już, przepraszam. No.
Zdjąłem, e, mówi dawaj zwalaj to, zwalaj pokrywę. Zdjąłem pokrywę, e, ustawił zawory, zawory dobrze. Obrót wałem, ten się podpiera, no to go jeszcze raz ustawił, znowu się podpiera. No to padła decyzja, że y, zatarty jest ten konik. Y, wyjęliśmy całą klawiaturę na stół, cała klawiatura rozebrana w drobny mak, y, czyszczona, polerowana, żeby się wszystko kręciło. Złożyliśmy to samo, ustawił zawory dobrze, jeden obrót wałem, cofa się. Nacisnął śrubokrętem tutaj na laskę, trzy milimetry w dół wpadło, nie? I był zawór podparty. No i tutaj kręcisz, przytykasz, a w ogóle nie się z gaźnika, nie, nie, nie się nic, nie? No i dzisiaj, dzisiaj się nie poddał i dzisiaj wywalczył.
Generalnie o to chodzi, że jak y, przykłada się do gaźnika rękę, to powinno czuć się ssanie, dlatego że gaźnik y, zasysa y, tędy powietrze poprzez ruch tłoków, tak? Czyli robi się podciśnienie, zasysa powietrze, powinien ssać. Ok, tą szklankę wyczyściliśmy, wypolerowaliśmy, wyczyściliśmy kanał. Okazało się, że prawdopodobnie ten, ten silnik był tak zakozubiały, że jak żeśmy go y, zmienili olej, to się wszystko przepłukało, poszło, może jak kręciliśmy śrubą od pompy y, paliwowej, bo to było przy tym, przy pompie paliwowej, to wcisnęliśmy tam jakiś brud, no cokolwiek, coś się wydarzyło y, z brudem z tego silnika. Szklanka stanęła, szklanka chodzi. Auto odpaliło, Tomek pojechał. Nie, no teraz jest spoko, nie ma problemu. Ja się przejechałem. Nie, no ładnie jeździ, nie ma sprawy. Moim zdaniem troszkę przymulone, no ale to Skoda. Okej. Odeby wstawiliśmy auto, następnego dnia przychodzimy, auto nie odpala. No to tak, gaźnik wymieniony, kable wymienione, świece wymienione, cewka wymienione, regulator napięcia wymieniony, zawory sprawdzone, zawory chodzą, e, luzy zaworowe ustawione, zostaje tylko zapłon. Aha, wcześniej oczywiście był wyjmowany aparat zapłonowy, e, aparat był rozkładany, e, składany, sprawdzany, wszystko w porządku, więc tu jeszcze raz rozkładamy aparat zapłonowy, znowu jeszcze tam jakiś minimalny luz gdzieś się pojawił, dobrze, to Luz zlikwidowaliśmy, wstawiliśmy, założyliśmy jeszcze na wszelki wypadek nową kopułkę. Auto nie odpala. Po prostu jest iskra, wszystko jest, znaczy inaczej, auto odpala, tylko jest tak. Fajny dźwięk, nie? Tak, czyli odpala na sekundę i gaśnie. No dobrze, czyli wygląda jak paliwowo. Sprawdzamy paliwo. Nie, paliwo jest w porządku. Mówię, Piotr, przełóż proszę Cię zapłon z tej Skody sto dwadzieścia. Ale nie, bo to będzie problem, bo to elektronik i tak dalej. Przełóż. Ja, no, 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 dobra, okej. No, Piotrek poszedł do domu, Tomkowi narysowałem schemat, jak to podłączyć. Przełożył ten zapłon, no nie odpalajmy ten samochód. Przyszedłem rano, spojrzałem, on nie miał prawa odpalić, dlatego że e, zmasowali, e, źle podłączyli, zmasowali cewkę, e, więc to nie miało prawa odpalić. Połączyłem prawidłowo, idę do samochodu i wygląda to tak. Auto jest zimne, nie było dzisiaj odpalane. Odpala na widok kluczyka. Kluczyki muszą, musimy chować w szafie. Podpala na widok kluczyka. No. Wieczorem sprawdzamy, odpala. Dzień później sprawdzamy, odpala. Dwa dni później sprawdzamy, odpala. Dzisiaj jest piąty dzień, kiedy on odpala. To jest ten dzień, kiedy ja już powiedziałem klientowi, żeby ją zabierał. Radku, bo ona jest gotowa, zabierz ją od nas, bo po prostu ona wzbudza w nas złe emocje. A już były plany, że tam jest Wisła, że ją weźmiemy, wepchniemy do tej Wisły ze skarpy, nikt tego nie zauważy, nie znajdzie. Albo na Sylwestra ją zostawimy, benzyna, szmata, będą fajerwerki, cokolwiek, ale już po prostu ten samochód nas dobił. Ale jest dobrze. Jest dobrze, działa i to jest straszna historia na temat Skody, a wiem, że nikt nic tak nie przysparza radości ludziom, jak nieszczęście bliźnich, więc mam nadzieję, że Wam się przyjemnie słuchało. A przy okazji zapraszamy, bo my się takimi rzeczami zajmujemy. My zawsze robimy tak, że naprawiamy do skutku. Nie ma, że zostawiamy coś niedziałające. Nie, musi działać. Jeżeli auto nas przyjeżdża niesprawne, naprawiamy niesprawność. Jeżeli przy niesprawności znajdujemy coś kolejnego, naprawiamy. Tak na przykład było. Wracam po tym nagraniu do domu, tak sobie słucham sobie, co tam powiedziałem, no ale nie powiedziałem najważniejszej rzeczy, to znaczy tego, że każda z tych usterek, którą żeśmy wykryli, powodowała niemożliwość normalnej eksploatacji tego samochodu. To znaczy To nie jest tak, że ten gaźnik został wymieniony niepotrzebnie. Potrzebnie, dlatego że bez wymiany tego gaźnika ten samochód bardzo trudno odpalał i miał problemy z wolnymi obrotami. To nie jest tak, że naprawa pompy była niepotrzebna. Była potrzebna, bo paliwo lało się do oleju. To nie jest tak, że niepotrzebna była wymiana zapłonu. Ten zapłon trzeba było wymienić, bo bez tego po prostu samochód gasł. W ogóle cały, cała, całe, całe zgłoszenie klienta się zaczęło od tego, że wiecie, jak będziecie robili, to zwróćcie uwagę, bo ma taką tendencję, że jak jadę sobie gdzieś, to powiedzmy jadę godzinę, on mi nagle gaśnie, potem go odpalam i on jedzie. I to właśnie się pogłębiło. Po prostu my, robiąc serwis, wyciągając ten aparat zapłonowy, rozłożyliśmy go na kawałki, wyczyściliśmy, wymieniliśmy smar, bo tam był smar zastały, to był smar, który po prostu się skawalił. A prawdopodobnie wywołaliśmy pogłębienie tej awarii, tylko że no, nie można było tego wykryć. Dlaczego tego nie można było wykryć? Dlatego, że iskra była. Wymieniliśmy jeszcze kondensa-, kondensator oczywiście na wszelki wypadek, bo, bo tego nie powiedziałem, na nowy zupełnie z pudełeczka i dalej ta iskra była i była w porządku, ta iskra nie znikała. W związku z tym no, trudno było dojść do wniosku, że jest to wina aparatu, no bo wszystko się zgadzało. Aparat nie był zużyty, nie miał zużytego, zużytych grzywek, także niestety takie są nieszczęścia z aparatami, a to nie jest pierwszy przypadek w mojej, w mojej karierze, to jest trzeci przypadek, kiedy aparat dał mi tak odpalić. Poprzednim to był Wartburg. Nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli nie, to cofnijcie się do naszego wallu, do, do Wartburga i co tam się wydarzyło, bo, bo to była też niespodzianka ogromna. No i w pierwszym przypadku to był mój maluch, mój, nasz maluch, ten żółty, jechał dwadzieścia minut i stawał, jechał dwadzieścia minut i stawał. Męczyło się nad tym trzech mechaników, ja, Piotr Sikora między innymi. E, wszyscy żeśmy doszli do wniosku, że to niemożliwe, wszystko jest w porządku, nie może się nic złego dziać. A, a dopiero aparat zapłonowy oczywiście był rozbierany. Lepiej w tym aparacie zapłonowym wymieniłem płytkę na nową. Miałem nową płytkę, więc wyjąłem starą, założyłem nową, wyregulowałem. I to nie działało. Cały czas dwadzieścia minut jazdy i staje. Po prostu te mechanizmy mają jakąś taką swoją cechę, że w wypadku kumulacji jakichś drobnych luzów, tak zwana kumulacja drobnych błędów, suma małych błędów, powstaje tak duży błąd, że on przestaje odpalać. Także jeżeli macie takie, takie problemy, to nie idźcie naszą ścieżką, tylko zacznijcie od podmiany aparatu zapłonowego, bo prawdopodobnie, no, że jeżeli na trzy przypadki się nam to zdarzyło, no to prawdopodobnie jest to właśnie wina aparatu, nawet jeżeli ma iskrę, nawet jeżeli wygląda dobrze. No i to chyba już wszystko, co chciałem tu powiedzieć. Także no, mam nadzieję, że, że jakieś nauki z tego wyciągniecie. No i pamiętajcie o tym, że to wszystko trzeba regularnie serwisować. Zostawianie oleju na kilka lat w silniku niestety kończy się potem tego typu problemami. Wesołych świąt.